Bolesław Leśmian dziewczyna. Władysławowi Jaroszewiczowi jego entuzjastycznym zapałom dla dzieł twórczych i szczerym wyczuciom czarów poetyckich. Dwunastu braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos dziewczęcy głos zaprzepaszczony, i pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie, i zgadywali kształty ust po tym jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej. Łuka, więc jest. I nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat. I świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jeli w mury tłuc z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, dwunasty brat do jedenastu innych rzecze. Ale daremny był ich trud, daremny ramion sprzęg i usił, oddali ciała swe na strfon, owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych. Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni, i tylko inny płynie czas i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni w spak, i wzwyczaj za każdym grzmi nawrotem, i nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze, tak waląc w mur. Dwunasty cień do jedenastu innych rzeczy, lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera, i powymarł jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera, i nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, Mdłej nie poddały się żałobie, i same przez się biły w mur, huczały piżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, dwunasty młot do jedenastu innych rzeczy. I runął mur. Tysiącem ech wstrząsając wzgórza i doliny, lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, niczy ich oczu ani ust, i jego w kwiatach losu. Bo to był głos, i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz, i żal, i mrok, i niewiadomość, i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata. Wobec kłamliwych jawnie snów, Wobec zmarniałych w nicość cudów, Potężne młoty legły w rząd na znak spełnionych godnie trudów, I była zgroza nagłych cisz, I była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, Kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?